Kiedy miałam 4 lata, mama zabrała mnie i moją siostrę w podróż samochodem. Jechałyśmy już kilka godzin, gdy zatrzymałyśmy się na stacji benzynowej. Kiedy tankowała nasz samochód, podszedł do niej mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Otworzyłam trochę okno, żeby usłyszeć, o czym rozmawiają. Powiedział jej: nie lubię widzieć samotnych matek w podróży. Może mógłbym za panią jechać, tak dla pewności, żeby była pani bezpieczna. Moja mama tylko się uśmiechnęła i powiedziała mu, że wszystko w porządku, a on szczerze wydawał się zirytowany. Zapytał jeszcze raz, ale ona znów mu odmówiła. Kilka godzin później znowu zjechałyśmy na pobocze, a ten sam facet podszedł do niej. Powiedział jej, że tylko nas sprawdza, ale kiedy stał, wiatr rozwiewał jego kurtkę. Widziałam broń, którą ukrywał za pasem, a kiedy moja mama wróciła do samochodu, powiedziałam jej, co widziałam. Powiedziała mi, że ona też to widziała i wiedziałam, że coś jest nie tak. Myślę, że po prostu próbowała zachować spokój, żebyśmy ja i moja siostra nie zaczęły się martwić, ale kazała mi trzymać kierownicę. Zaczęła coś pisać na kartce papieru, a chwilę po tym znowu zjechałyśmy na pobocze przy następnej stacji benzynowej. Dosłownie wbiegła do środka, a potem wróciła, by kontynuować jazdę. Okazało się, że zapisała, w jakim hotelu się zatrzymujemy, dała kasjerowi trochę pieniędzy i poprosiła go, żeby zadzwonił do hotelu i poprosił, żeby policja tam na nas czekała. Mężczyzna nadal nas śledził, a kiedy dotarłyśmy do hotelu, mama szybko wprowadziła nas do środka. Menedżer czekał i kazał nam iść do naszego pokoju. Ten sam mężczyzna najwyraźniej pojawił się zaraz po nas i zapytał, czy jego żona i dzieci już się zameldowały. Poprosił o klucz, a kiedy mu go dano, był gotowy wejść do naszego pokoju. Jednak klucz, który miał, był tak naprawdę do innego pokoju, a kiedy wszedł, w środku czekała policja. Ten facet okazał się poszukiwanym stalkerem i został aresztowany na miejscu.